Bomby, jak zapytam, jak mają, to raczej ci może zrobią. I'm a woman high when it comes to duel, J. <laughs> Dzień dobry, jak tam dzisiaj gierki idą? Siema Natalka. Jak gierki? dwa jeden. Jedną przegrałem, gdzie miałem średnią mapę, a Leksiu no, miał dużo lepszą. Miałem ponad średnią, przepraszam, a teraz dwie wygrane, więc, więc dobrze. I dwie gry miałem teraz dobre, więc jest okej, jest okej. Mm. I will be gentle. Gentle. Dobra. One free. Ta, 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 ta. Dungeon Cove. Nie, to jest zajebiste, że zaznacza od razu wszystko. Co powiesz na Mangoloko z wódą, tak zwane Zakoloko? <laughs> Specjalne chyba tego, kombo pode mnie, co? Te, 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 te. Czekaj, ee, pach, pach, pach. Ty, właśnie, zapomniałem, że mi się chyba dwa sloty chyba, dwa sloty albo chyba trzy sloty da mi. Wow! Panie Lepeku, what? Dołączył do bitwy, co prawda już Furmanos i tego, i jak się nazywa? Furmanos i Lewy Zakole Starego zawiesili dzisiaj bro, bio, broń, ale kurde, tutaj dziesięć subów wleciało tak o, na raz. Jasna dupa, bo się biły chłopy o top jeden. Dziękuję bardzo, dziesięć zgiftowanych subów. E, zobaczymy, kogo żeś tam ustrzelił za chwilkę, dobra? Tylko muszę tu zrobić. Minus conf, fuck conf. Fuck conf. Inferno Rampart, ja pierdolę, z deszczu pod rynnę. Dla kogo? Dla H H, Komputer Rage, Wiktor, to jest sześć miesięcy Wiktora, Szafa pierwszy miesiąc, Uber pierwszy, Max, Mas pierwszy, Batigol pierwszy, God Kot dwa miesiące, Incubus dwa miesiące i Mistrz Świata i okolic dziesięć miesięcy. Bardzo dziękuję za zgiftowane suby. Panie, panie Lepeku, ślicznie dziękuję, całej rączki. Dobra, Inferno Rampart piętnaście, dwa, dwa. Ja ostatnio dostałem Gluhammer, już nie mogę mówić, że nigdy w życiu nie wygrałem. No dostałeś, dostałeś dzisiaj suba. Od chyba Furmanoza właśnie. Właśnie, co miałem mówić, że mi się dwa, trzy sloty zwolniły. Chyba na mita, bo tam mi się dwie, trzy osoby wykruszyły. Jedna od K C U, jakieś tam chyba dwie jeszcze, czy tam jedna. Może dzisiaj jeszcze ewentualnie się podpytam. Ewentualnie kto jest, że tak powiem, z tych, co tam pisali z listy rezerwowej. Bardziej pewni swojej obecności czy coś, że jednak te dwa, trzy dni różnicy na rezerwację wszystkiego nie robią im tam dużego problemu, to niech napiszą jeszcze raz na fanpagę. To może jakąś większe prio nałożę, nie? Bo teraz zanim dostanę odpowiedź od kogoś albo coś, może być ciężko. A nie wykruszyło ci się miejsce dla moda? Jeszcze nie. Za dwa i pół oddam.
A, take it. Dobra, take it. sto. Lepsze danie jest w miejscu dania dla dzieci. <laughs> Tam jakieś nuggetsy, tak? Czy coś? Dobrze kojarzę? Czy nie? dwa dwieście. Siema antisakrum. Chrupiące polędwiczki robione z rytkami i łyżeczkami i zerią. No brzmi dobrze, brzmi dobrze, prawda. Dobra, biorę je nowe chyba. Biorę je nowe. Z itemem. Z itemem, dobra, dwa dwieście, dwa dwieście. Dobra, on gra Mariuszka, gely chyfy. Dobra, jedziemy z tematem. Te, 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 siema Klewu. A co potrzeba, żeby napisać na fandom page, bo nie dosłyszałem. Yy, nic nie trzeba dopisywać. Rampart, czekaj, Rampart versus Inferno. W sensie mówię, że mi się chyba zwolniły dwa trzy miejsca, bo tam widziałem, że mi się ktoś wypisał, więc mogę ewentualnie zapełnić te sloty. Mogę zapełnić te sloty jakimiś nowymi osobami, więc jeżeli ktoś nie ma problemu z barierą, że tak powiem, czasową, że to jest lada moment i byłby pewny siebie dosyć, no to może bym dopisał na szybko. No nie wiem, Slipknot na przykład. Żuku może, nie wiem, też coś tam. T, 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 T też pisał, ale nie wiem, czy, że tak powiem, jeszcze czasowo. T, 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 o, jeszcze było parę osób. A teraz zanim ktoś mi, no łatwiej teraz będzie mi zebrać takie osoby z streama, jakby były chętne. Dobra, jedynki. Jakiś bet? A jest bet jakiś zamieszki? Zaraz sam zamieszki zacznę. Tak będzie. Czekaj, działają mi zamieszki? Zamieszki. Te, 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 rum. Po, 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 po. Ja próbowałem znajomą wciągnąć na miejsce kumpla, ale tak się zbiegło, że mam meetup, a on na weselu i oboje mamy swoich partnerów w Sadgę. O kurde. To unlucky. Kyracha zrysował. Shit. Miałem zajebistą mapę. Puszki dookoła, stat. Ta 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 tom. Pa, pa, par, param. Dobra, wydaje mi się, że w tą stronę, nie?
Dobra, co mi się tutaj... To, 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 to. Siema, Batigol. A tylko mi to przejeb, kurwa. Kto to do mnie zawsze przytegaj? Kto to zawsze do mnie pisze? Wygraj, bo w ryj <laughs> i pipowy typy. To nie jest Blaku? Chyba Blaku. Te, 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 te. Szelfy? Tak, bo chcę kupić... Bo chcę kupić staty. I mean magię. Trochę elfa jeszcze kiedyś widzę po drodze. Ty no, jeżeli będę miał bloki, a ja specjalnie gram, bym powiedział Magio save, to może być źle zaraz. Jak poszło z Leksiem? Koniec końców zakończyło się dwa jeden dla mnie. Dzisiejsze granie z nim. Dobra. Aj, zobacz to. Cały czas z czymś muszę walczyć lub przebiegać. Rękawica. Can I do it? I guess I can. Dobra. O kurna, co? Co jest?
No pojebało tego gnola do re... O ja pierdzielę! No ja też chcę morale! No jak? Widzicie to pierdolone gówno? Zmoralował, zajebał mi welfy i dwa razy zmoralował, ja nie, jak go kajtowałem! Morale mi wydymały, on trzy razy zmoralował, ja zero! Zmoralował, przejebał mi welfa, zaczął mnie gonić, przyjebał mi drugi raz. Chciałem wziąć armii w domku, nie brałem tylko krasnali, żeby się nie spowolniać, tak się robi. What the fuck? Ja pierdolę. Czemu elfów nie kupiłeś? Bo potrzebuję drewna i kamienia, żeby kupić magię, a miałbym tak dobry start. A miałbym tak dobry start. What? Jest gentle, don't limp it. <laughs>